Witam wszystkich na kanale Maryja Królowa Polskiej Korony. Tutaj Maciążek Sławomir, doktor teologii o specjalizacji Mariologia po studiach na Angelicum i doktoracie na Marianum w Rzymie. Także adwokat Roty Rzymskiej, etc., etc. No więc mamy dzisiaj drugą część tej miniserii, którą żeśmy zaczęli mówiąc o tym, jak to Maryja jest matką wiernych, <clears throat> czyli każdego, powiedzmy, chrześcijanina. I w pierwszej części była mowa o tym, że tego podstawą jest poród, tak? Tam jest prawdziwy poród, więc ona jest naprawdę matką. <clears throat> Dobrze. W tej części natomiast zajmiemy się, jak to jest, że ona jest matką. Na czym polega ta jej matczyna miłość. No, jak sprawić, żeby otrzymać ją jak najbardziej. No, Kościół tego doświadcza od pierwszych wieków swego istnienia, to, że Maria jest matką. Każda matka wie, na czym to polega, tak? Ja to wiem jako ten, który doświadcza tej miłości od Maryi. Z tej drugiej strony, synowskiej, tak? Tutaj, jak zawsze, przychodzi nam z pomocą święty Jan Ewangelista. To jest szczególnie scena pod krzyżem i to, co robi on. I uczeń ów, mówi polski przekład, przyjął ją do siebie. Tam jest po grecku eista idia, czyli przyjął ją jako dar Pana, najważniejszy. Za czym oczywiście poszło wspólne mieszkanie, bo wiemy dobrze i czego są dowody niezbite, że przez długie lata Maryja i święty Jan, zresztą ukochany uczeń Chrystusa, mieszkali razem w Efezie, współczesna Turcja. Jest tam nawet dzisiaj takie miejsce zwane Dom Maryi.
No więc to już jest pierwszy punkt. Tytułem wstępu tylko, że ostatni sobór podciął nogi kultowi maryjnemu. Tam nastąpiła degradacja świąt maryjnych, odsunięcie Maryi od kultu i skupienie go tylko na Chrystusie. I tutaj Luter zwyciężył po wiekach, bo reguła solus Christus, czyli tylko Chrystus, wróciła w Soborze Watykańskim II z całą swoją bezwzględnością. To później trochę złagodził nasz wspaniały papież Jan Paweł II Święty, bo Kościół już szedł jak lawina w dół. Po tym, co zrobił Jan XXIII i Paweł VI. Czyli degradacja kultu maryjnego. To, czego nie ruszyli, to trzy dogmaty maryjne. Bo to jest dogmat. Inaczej by ich lud Boży wyniósł na widłach do Tybru. Wszystkich tam. A więc Boże Macierzyństwo, 1 stycznia, wniebowzięcie Maryi z ciałem i z duszą, 15 sierpień i niepokalane poczęcie Maryi, 8 grudnia. Tego nie ruszyli, bo nie mogli tego ruszyć. Ale co mogli, to zrobili. I dzisiaj już ksiądz nie powie na kazaniu o tym, że Maria jest twoją matką i cała ta praksis kościelna, liturgiczna się od tego oddaliła. Szkoda, bo Pius XII w swojej encyklice z roku 1954 wyłożył czarno na białym, że przez 2000 lat lud Boży uciekał się skutecznie do Maryi. I to jest dobre, słuszne i piękne. I tak trzeba, bo się nie rozdziela matki od syna. Kult jest odmienny, bo jest adoracja Pana i nabożeństwo. Dulia zwane, szczególne oczywiście, do Maryi. Ale kult jest jeden i nikt zdrowy na umyśle nie oddzieli nigdy Maryi Matki od jej Syna Boskiego, a naszego Zbawiciela. To, co chciano zrobić na Soborze Watykańskim II, czyli odstawić Maryję do komórki, mówiąc, oto Pani, teraz się czcimy jak trzeba. Mam o tym odcinki, po co mi się złościć od samego rana.
Ale kto jest ciekawy, niech sobie spojrzy, tam będzie w szczegółach włożone. Wracamy do tematu. Co zrobił? Przyjął ją do siebie. Ilu z was przyjęło do siebie Maryję? I mówi do niej matko. A to jest podstawa. Pewnie w wielu domach jakiś obraz, obrazek Maryi jest. Ilu z was przyjęło ją do siebie? Tak jak to zrobił święty Jan. No właśnie. A to jest klucz do tego, żeby doświadczać jej macierzyństwa. No wiadomo, że czasami okazjonalnie, jak tam się komuś noga podwinie w życiu, ktoś ciężko chory, ktoś umiera albo inne problemy, no to wtedy się biegnie do Maryi, no pewnie zawsze wysłucha, tak, raczej, no bo to matka, tak. Ale to nie na tym to polega, ta cała tajemnica. To synostwo względem Maryi ma być świadome, trwałe, stałe, przyjęcie jej. No przez oczywiście życie chrześcijańskie, tak? Kiedy jesteś w kościele, nie zapomnij nigdy pokłonić się Maryi, modlić się przed jej obrazem. Ja przeważnie, nieraz patrzą na mnie dziwnie, są takie zwykle w kościołach takie boczne kaplice, kapliczki z obrazem Maryi, tam zawsze jestem ja. Tam mnie można znaleźć. <laughs> Zdarzyło mi się kiedyś, że przychodzi do mnie kapłan i się pyta, czemu tutaj jestem, a nie wspólnie z innymi. Ja mówię, że tu jest mi lepiej, bo tu jestem z moją matką Maryją, a tam to jesteście tylko wy, tak? Czyli kapłan i jacyś ludzie. <laughs> A tu jest moja matka. No widzicie sami, jak to jest. Teraz do rzeczy. Oczywiście nawet po Soborze Watykańskim II, co jest typową cechą luterana, luterańską, heretyka przeklętego na wieki Lutera. Przyjmuje się ciągle, że oczywiście na wzór Maryi, Maryjo ucz nas i tak dalej, naśladujmy Maryję. Dobrze, to jest wszystko oczywiście wartościowe, tak, no to tak, no to też można powiedzieć, że świętych też można naśladować, tak? Świętego Dominika, proszę bardzo, wielki święty. No można go imitować, tak? No a na czym ten quid, ta różnica substancjalna między świętymi a Maryją polega?
Że żaden z tych świętych nie będzie nigdy moją matką, jak ona jest. No. I to macierzyństwo, skoro ma swój fundament jako prawdziwy poród do życia w łasce Bożej, bo to nie jest poród naturalny, prawda? Ale posłuchajcie mnie. Czyż miłość Maryi można odnieść tylko do życia w łasce Pana? Do wiary? Czy o to tylko się ona troszczy? I powie, a to, że jesteś głodny, czy nie, czy jest ci zimno, czy masz wrogów, których nie możesz pokonać, to jest dla niej obojętne? No więc nie jest obojętne. Jak ciało się łączy z duszą, to na czym polega Boże macierzyństwo Maryi. To, że nie można odróżnić, oddzielić natury ludzkiej w Chrystusie od jego natury boskiej i rozdzielić trzech osób boskich w jedności Trójcy Świętej. No to analogicznie macierzyństwo względem wiernych Maryi nie odnosi się wyłącznie do duchowych aspektów. Tak jak mówi ksiądz nieraz, oczywiście taka wybujała duchowość, nie? Taka fantastyczna, nierealna duchowość. Troszcz się wyłącznie o rzeczy duchowe, tak, a to nieważne, czy jesteś chory, czy umierasz, to nie, to o to się nie módl. <laughs> Nie. Masz się modlić o to, czego ci najbardziej brakuje. Tu i teraz. No. Bo nie jesteśmy aniołami, ale ludźmi, którzy żyją tu, teraz. W konkretnych sytuacjach. Problemach z wrogami. Ja ich mam dużo. No jako syn Maryi jest jasne, że demon się nimi posługuje. Ale z Maryją wygrywam. No i mają naprawdę ciężki los ze mną. <laughs> Dokładnie. No więc do rzeczy. No więc to jest macierzyństwo, które działało oczywiście w mocy Bożej. No tak jak się ukazała Maryja w Apokalipsie 12:1. Ona jest przybrana w słońce, czyli w łaskę Pana, w Jego wielkość, Jego moc. Działa w mocy Pana. Maryja nie jest boginią samodzielną, tak jak przepiękne boginie, które były oczywiście Wenus, Afrodyta, Minerwa rzymska i tak dalej. No były przepiękne niektóre, tak, oczywiście. Ale działały samodzielnie, tak? Maria działa samodzielnie, ale w mocy Bożej. To jedna uwaga.
Zwykle przedstawiamy, że to właśnie Maryja wstawia się u Pana, tak? No dobrze. Ale w opowiadaniu w Kanie Galilejskiej wcale tak nie było. Maryja ma taką wielką godność, że jej rozmowa z jej boskim synem jest naprawdę wyjątkowa. I dla mnie to, co się stało na weselu w Kanie Galilejskiej, to jest archetyp jej relacji z jej boskim synem. Wielkość Maryi jest niepojęta. Jeżeli ktoś idzie do Maryi, do niej się ucieka, to jest bezpieczny. W 100%. I zbawiony, i szczęśliwy. Już jest z Panem. Bo to jest najpewniejszy skrót. Miłość Maryi Matczyna jest, mówią w filozofii, causa sufficiens, tak? Przyczyna wystarczająca. Ona jest przyczyną tutaj. W mocy Bożej, ale samodzielną. Ona się nie musi tłumaczyć Panu i go prosić nieustannie, bo ten mój syn, bo to to, bo tamto. Ona kocha, ona daje, co chce i komu, i robi to, co chce i komu, w każdej chwili i z każdym. Tylko że teraz po 60 latach deprawacji posoborowej i degradacji kultu maryjnego, ta prawda powoli zanika niestety. No właśnie. Czyli czynnie przyjąć Maryję jako trwałą relację bliskości, intymności wręcz, bliskiej. W modlitwie, w życiu codziennym, sprawach. Eis ta idia, jako dar Pana. I żyć w tej tajemnicy, wtedy ona będzie blisko. Naprawdę powiem wam, że no może mój własny przykład, tak?
No, podczas moich studiów teologicznych w Rzymie, prawniczych i innych, no naprawdę wielu, wielu, wielu nie chciało się pogodzić z tym, że jakiś tam Polak z jakiejś małej miejscowości z Polski, świecki, nagle jakieś takie tytuły i tak dalej. No, a skądże to, prawda? Skądże to mówiła Elżbieta, matka Pana mego do mnie przychodzi, tak, dokładnie. No i oczywiście wiara, no trzeba wierzyć. Są nieraz rzeczy w życiu, się zdarzają trudne, ale no to reguła wiary jest taka, bez wiary się nie ostaniecie, mówi Pismo. Tak samo wiary w jej miłość, to jest pewność, to ma być pewność, bo wiara jest pewnością. My potrzebujemy pewności w każdej rzeczy. Na poziomie rzeczy poznawalnych to jest drzewo, to jest ulica, to jest dom, to jest mój wróg, to jest mój przyjaciel. I tak samo rzeczy wyższych. To jest Maryja, moja matka, która mnie kocha. I na pewno przyjdzie mi na pomoc. Nie zostawi mnie w rękach moich wrogów, a raczej ich zmiecie. I teraz przykład, czym jest dokładnie miłość Maryi Matki. Bo jeżeli ktoś wejdzie w tą relację, to ją pozna, tak jak to ja poznałem, że jej miłość... Nie wiem, czy macie przed oczami obrazy niedźwiedzicy matki. O właśnie. Natura sama nam to daje. No, wszyscy wiemy, ile razy doszło do ataków rozwścieczonej niedźwiedzicy matki, bo stwierdziła, że jej potomstwo jest co? Zagrożone i się rzuciła na, nie wiem, 4 razy silniejszego wroga. Już nie mówiąc o ludziach. I każdy, kto zna, nie wiem, dzikie lasy, tam gdzie są niedźwiedzie, jak widzi małego misiaczka, to od razu bierze nogi za pas, <laughs> bo tam pewnie blisko jest jego matka. O, no to lepiej od razu w długą razem. Jakby ktoś szedł gdzieś w góry, to jak zobaczysz małego misia, no to człowieku ile sił w nogach. <laughs> I obyś cało wrócił. O, to właśnie jest obraz miłości Maryi Matki.
Niepojęte, co? To biedne stworzenie, które tak kocha i chroni, tak? No każda kobieta, matka wie, o czym mówię. No, dokładnie. Chroni życie. Maria chroni życie jak każda inna matka. Chroni życie. A że nie można rozbić wiary w człowieku od jego natury, ciała, jego życia, no to chroni całość, tak? Na szczęście. No co by to była za matka, jakby przyszła i powiedziała, słuchaj, bronię wyłącznie twojej wiary i twojej łaski w tobie, a to, co jest ty, to nie ma. No to rzeczywiście by było coś lipa, tak? Trochę. <laughs> Dokładnie. Maria jest matką. Jest doskonałą matką. Jest tak matką, że to bycie matką tworzy jej tożsamość wręcz. To jest jedna z największych tajemnic Maryi. Niepokalana oczywiście inne tajemnice, ale to, że jest matką. To kształtuje jej tożsamość. To jej bycie matką przewyższa każdą inną jej cechę i każdy inny jej przywilej. No właśnie, bo taką ma rolę. Taką rolę dał jej nasz Pan. I wrócę tylko jeszcze raz powiem, tak to wszystkie historie, wszystkie narody, historii i tak dalej, prawda? Różnych czasów miały swoje zawsze boginie matki, bo to jest w ludzkich sercach, żeby cię chroniła kochająca matka. I to Pan wie i przekazał to w swoim boskim objawieniu świętemu Janowi, który ukazał rolę Maryi. A cymbały po 2000 lat na jakimś soborze oni sobie odsuną Maryję, bo oni zaraz pójdą w ślad Lutera, heretyka. I powiedzą, tylko Pan. Nie. Jeżeli nasz Pan mówi, że nie tylko ja, jeżeli umierając na krzyżu jako ostatnie słowo mówi do ukochanego ucznia, oto twoja matka, a do niej kobieto, oto jest twój syn. I tu się kończy. Zobaczcie, jak się zbiega. Po trzygodzinnym konaniu i cierpieniu straszliwym Maryi, która rodzi tam nas do wiary, nasz Pan umiera i rodzi się nowe macierzyństwo Maryi. Widzicie?
Tu jest punkt zwrotny w historii zbawienia. Nasz Pan jasno mówi, od tej pory to Ty, Maryjo, jesteś najważniejsza w ekonomii zbawienia. Nie ma naciągania tekstu, no bo Pan jest najważniejszy i z tego założenia będę sobie teraz naciągał, mówiąc, że Maryja tylko uczestniczy, pomaga i daje przykład. Bzdury! Herezje wręcz. Jeżeli tak mówi Pismo, to tak Pismo mówi. Nieważne, że obiektywnie Pan jest na pierwszym miejscu. W ekonomii zbawienia po odejściu naszego Pana ona jest najważniejsza. I jak wielką krzywdę wyrządził Sobór ostatni, odsuwając Maryję od wiernych, nie wyjaśniając, nie ucząc. Jesteście wszyscy winni, kapłani. Ci, którzy macie własny rozum, jesteście inteligentni. No nie zawsze, ale w miarę. To IQ na pewnym poziomie jest. Nie musisz powielać jak robot to, co Sobór pomylił względem Maryi. Przypomnij sobie, co Pius XII pisał w encyklice Ad Caeli Regina. Prawda jest niezmienna. Nie ewoluuje prawda. Jeżeli Maryja jest matką, to jest matką doskonałą. I żaden sobór, biskupi i inni tego nie zrobią nigdy. Tylko ściągną na siebie gniew Boży. I nasz Pan powiedział o was, mówiąc już do faryzeuszów i uczonych w piśmie. Mieliście klucze wiedzy i do Bożej mądrości? Sami żeście nie weszli do Królestwa Bożego i innym żeście nie dali. Właśnie wielka odpowiedzialność kapłanów jest tutaj, a zwłaszcza wyższych rangą. No, żeby nie przedłużać, do Maryi po prostu matki. Blisko, w trwałej relacji przyjąć ją do siebie.
Modlić się do niej, cieszyć się z nią, no płakać z nią, oby jak najrzadziej. I chwalić ją nieustannie, bo kto jest u Maryi, już jest u Pana. No, chwała Maryi, niech żyje Maryja, bo bez niej wszyscy giniemy. Amen.